Olej, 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 olej!
Piast Gliwice, całe życie!
Piast Gliwice to już sześćdziesiąt cztery lata historii. Przez ten czas w klubie zmieniali się nie tylko piłkarze czy działacze, ale także areny rozgrywanych spotkań. Od małego boiska w parku po nowoczesny stadion, którego oddanie planuje się na jesieni dwa tysiące dziesiątego roku.
osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Urzędzie Miejskim w Gliwicach zarejestrowano nową organizację sportową, która przyjęła nazwę Piast Gliwice. Wcześniej, bo na przełomie maja i czerwca tegoż roku, zaczęto formować pierwszą drużynę sekcji piłki nożnej. Wtedy pojawili się pierwsi zawodnicy, pierwsi trenerzy i pierwsi piłkarze. Wkrótce, tu gdzie teraz jesteśmy, w parku imieniem Bolesława Chrobrego na boisku A Z S-u Gliwice rozegrano pierwsze gry kontrolne. Jak donoszą kroniki sportowe, tutaj w parku imieniem Bolesława Chrobrego, przed wojną oczywiście ten park wtedy nazywał się inaczej, znajdował się ogromny kompleks rekreacyjno-sportowy. Były tutaj boiska do piłki nożnej, do piłki ręcznej, do uprawiania lekkiej atletyki. Był również ogromny basen, czy też staw, tak to można nazwać, gdzie uprawiano sporty wodne. Jak się doczytałem, gdyby naraz wszyscy chcieli tutaj zająć te boiska, to potrzeba by na to około stu tysięcy ludzi. Mimo że pierwsze treningi, pierwsze gry kontrolne rozgrywane były w Parku Chrobrego, to jednak stadion przy ulicy Robotniczej uważany jest za kolebkę Piasta. To tutaj w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, gdy obiekt ten został wyremontowany ze zniszczeń wojennych, przenieśli się niebiesko-czerwoni. Na tym stadionie miała miejsce też inauguracja drugiej ligi, był to rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy. Proszę sobie wyobrazić, że były tutaj ławki, które mogły pomieścić tysiąc pięćset osób. Mimo to na mecze przychodziło nawet po osiem do dziesięć tysięcy ludzi. Takie było wtedy ogromne zainteresowanie. Ci ludzie nie siedzieli tylko na ławkach, ale stali, wisieli na drzewach, oglądali i dopingowali wtedy jedenastkę z Robotniczej. Drużyna grała tutaj do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, kiedy to Piast połączył się z G K S-em i przeniósł się na stadion przy ulicy Okrzei. Wtedy no, obiekt nieco podupadł, trenowała wprawdzie na nim młodzież, grali juniorzy, ale y, nie cieszył się już taką popularnością. Teraz wrócił do łask w dwa tysiące drugim roku, wyremontowany, odnowiony, z nową nawierzchnią, z nowymi trybunami, został oddany do użytku. Na dzień dzisiejszy trenuje tutaj drużyna młodej ekstraklasy, grają też juniorzy i trampkarze. Młodzi zawodnicy Piasta przebierają się teraz w budynku, który niegdyś należał do pierwszego sponsora klubu Gliwickich Zakładów Urządzeń Technicznych. Kiedyś jednak piłkarze, którzy grali i trenowali na stadionie przy ulicy Robotniczej, przebierali się w budynku, w miejscu którego stoi szkoła podstawowa numer trzydzieści sześć.
Jesteśmy na stadionie dwudziestolecia. Jak sama nazwa wskazuje, obiekt ten był wybudowany mniej więcej dwadzieścia lat po wojnie. Budowano go w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt pięć dokładnie i od tamtej pory stał się areną zmagań piłkarzy Piasta na ponad dwadzieścia lat. To tutaj gliwiczanie toczyli pucharowe boje, między innymi z takimi zespołami jak Gwardia Warszawa, Wisła Kraków czy Lech Poznań. Na tych trybunach y, mogło zasiąść nawet trzydzieści sześć tysięcy widzów, ale tylko raz obiekt ten zapełnił się w całości. Było to w maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy była tutaj meta wyścigu pokoju. Notabene niezapomniany Szurkowski zajął wtedy piąte miejsce. Natomiast jeżeli chodzi o spotkania piłkarskie, to najwięcej przyciągały tu mecze pucharowe. Mecz, spotkanie, pojedynek z Lechem Poznań oglądało ponad dwadzieścia pięć tysięcy widzów. Obecnie o tym, że kiedyś rozgrywano tu mecze, przypominają nam ramki i ten kawałek płaskiego terenu. Sam stadion natomiast popadł w ruinę. Za kilka lat w tym miejscu, gdzie teraz stoimy, ma powstać ogromna, bo mieszcząca piętnaście tysięcy widzów hala widowiskowo-sportowa Podium.
W tej chwili miasto jest całkowicie przygotowane do inwestycji, jest pozwolenie na budowę, jest ogłoszony przetarg na inżyniera kontraktu. Niestety nie mamy ciągle decyzji o finansowaniu, o przekazaniu dotacji z Urzędu Marszałkowskiego unijnej, o której wielokrotnie informowaliśmy. W ubiegłym miesiącu dostaliśmy informację z Urzędu Marszałkowskiego, że urząd występuje do, zamierza wystąpić do Komisji Europejskiej z notyfikacją tego projektu odnośnie pomocy publicznej, ponieważ istnieje, istnieją sprzeczne opinie na temat tego, czy przypadkiem projekt Podium nie zostanie potraktowany jako projekt, jako przekazywanie pomocy publicznej. W związku z tym prezydent pod koniec sierpnia wystąpił do marszałka z prośbą o to, żeby rozważył rozwiązanie, które sugeruje mu Ministerstwo Rozwoju Regionalnego, czyli przekazanie w tej chwili nam dotacji, a później załatwienie sprawy, że tak się wyrażę, pomocy publicznej dopiero na etapie przekazania hali do spółki, co, tak jak mówiłem, jest naszym zdaniem całkowicie bezpiecznym dla nas rozwiązaniem i mamy wiedzę i mamy sprawdzoną wiedzę na ten temat, że tutaj nie powinno być problemu. Przetarg na budowę hali będziemy mogli ogłosić dopiero w momencie, w którym będziemy mieli podpisaną umowę o przekazaniu dotacji przez Urząd Marszałkowski. W tej chwili toczymy zaawansowane rozmowy z Europejskim Bankiem Inwestycyjnym na temat kredytu na część wkładu własnego na tą inwestycję i mamy zapewnione w, w, tej, w tym czasie bardzo korzystne warunki finansowania, bardzo niski procent, mówiąc wprost. Poza tym mamy w tej chwili jeszcze kryzys gospodarczy, który nie wiadomo jak się rozwinie, ale są pierwsze oznaki, że wychodzimy z tego kryzysu. I jako inwestor tak duży wolelibyśmy przeprowadzać przetarg jeszcze w czasie, w którym ceny na rynku usług budowlanych są znacząco niższe niż jeszcze rok czy dwa lata temu.
Jesteśmy na stadionie przy ulicy Okrzei, na którym to mecze o Mistrzostwo Ekstraklasy rozgrywa Piast Gliwice. To tutaj kibice przychodzą co dwa tygodnie, by dopingować swoją drużynę, by cieszyć się z kolejnych bramek i kolejnych zwycięstw. Stadion ten jednak z trudem spełnia ekstraklasowe wymagania. trzy tysiące krzesełek, część trybun jest tylko zadaszona, dość skromne pomieszczenia socjalne. To niestety na ekstraklasę nie wystarcza, teraz trzeba więcej i dlatego też stadion ten ma być w niedalekiej przyszłości zmodernizowany, a w zasadzie zbudowany od nowa.
Jest w tej chwili na końcówce, że się tak wyrażę, projekt budowlany, to znaczy on już został złożony. W tej chwili on, to postępowanie się kończy uzyskaniem przez, przez wykonawcę pozwolenia na budowę. Wykonawca złożył stosowne dokumenty, one są w tej chwili opracowywane przez Wydział Architektury w, w Urzędzie Miejskim. Ta decyzja zostanie wydana i po wydaniu tej decyzji będzie można przystąpić do przed, ogłoszenia przetargu na wykonawcę stadionu.
Jeżeli przetarg zostanie przeprowadzony w czasie planowanym przez władze miejsc, miejskie, a myślę, że władze mają tutaj jasny i czytelny zamiar, aby ten termin został dotrzymany, to należy się spodziewać, że prace na ulicy Okrzei rozpoczną się w listopadzie. Natomiast w przypadku, kiedy roboty nie rozpoczęłyby się o czasie, grożą nam konsekwencje różnego typu. Już pomijam to, że jest to kwestia, no powiedzmy sobie wprost, własnego stadionu, czyli areny miejskiej, gdzie nasi zawodnicy mieliby poparcie nasz, naszych kibiców, gdzie to poparcie byłoby jasne, czytelne, widoczne, no i odbierane przez nich budująco. Drużyna, która nie ma swojego miejsca, która gra na obcych boiskach, zawsze jest drużyną, która ma mniejsze szanse. Natomiast konsekwencją, no niestety bardzo ujemną, byłby, byłoby to, iż w przypadku, kiedy nie udowodnimy stosownych postępów w pracach związanych z budową stadionu, możemy nie otrzymać licencji na grę w Ekstraklasie. Jest to realne zagrożenie i myślę, że należy zrobić wszystko, żeby tego zagrożenia unikać.
Cały czas y, jesteśmy w takich terminach, że, że y, zakończenie w przyszłym roku, pod koniec roku inwestycji nie wydaje się zagrożone.
Historia kolejnych stadionów Piasta Gliwice jako żywo przypomina najnowszą historię klubu, który z niebytu wspiął się do Ekstraklasy. A przypomnijmy, że projektowany stadion ma jeszcze możliwość rozbudowy.